Mogłeś wiedzieć lub nie, ale jestem grafikiem i montażystą, więc szukam zleceń jako grafik i montażysta lub jako ten i ten. Cenniki masz tutaj, ale nie sugeruj się nimi. Prawdziwa cena będzie dopiero ugadana na D M-ie. Ceny są konkurencyjne, a nie jak te niektóre osoby, które chcą za edita z CapCuta trzydzieści złotych.
Branżą od ośmiu miesięcy. Oh my god! Tworzę w innowacyjnych programach, które są najczęściej oparte o sztuczną inteligencję.
What?
Oraz są specjalne okazje, gdzie możesz jeszcze zaoszczędzić. Jeśli czegoś nie wiesz, to wystarczy wejść na moją stronę, dowiesz się również tam, jak wygląda moje portfolio lub jak wyglądają mniej więcej kroki, które trzeba pokonać. Gdy nawiążemy współpracę, co jest bardzo fajną rzeczą, no to nie bój się pytać lub jeśli masz jakieś fajne pomysły, to napisz mi, a ja ci pomogę to zrealizować. Zresztą najważniejsze jest to, abyś ty był zadowolony. Aby się ze mną skontaktować, to masz kilka opcji. Albo napisać mi na maila, albo wypełnić formularz na stronie, ale do najlepszej dostępności będzie Messenger. Więc jeśli ci zależy na szybkiej komunikacji, to wybierz Messengera. Tu masz godziny, w których pracuję i w których odpisuję.